Cześć moi drodzy widzowie, po tym wstępniaku możemy sobie wlecieć na ranking jednostek Imperium w Total War Warhammer 3. Pierwszy na ogień idzie włócznicy, tak lekko mówiąc pikinierzy, jakoś tak zawsze bardziej ich bym nazywał pikinierami. No trafią oni do najgorszego sortu, czyli najgorsza jednostka w akurat Imperium. No ktoś musi tutaj się znaleźć tak naprawdę, a są jednostki, które są zdecydowanie potem lepsze od tej jednostki, więc no tak wyszło, że będzie to jako najgorsza jednostka, choć muszę przyznać, że nie jest to aż taka tragiczna jednostka jak na przykład w niektórych innych frakcjach typu Orkowie, typu Bretonia, gdzie ta najgorsza jednostka zdecydowanie dużo słabsza od tej jednostki. Drugą jednostką w rankingu to są włócznicy z tarczami. Jest to taka trochę lepsza jednostka niż ta wcześniejsza, więc możemy, wydaje mi się, ją postawić chociażby do klasy złej, choć z drugiej strony nie jest to taka najgorsza jednostka, ale akurat umieszczę ich zdecydowanie w klasie złej, no bo są też jednostki, które są dużo lepsze, jeśli chodzi o ten typ jednostki, akurat też również w Imperium, więc damy ich akurat tutaj. Jeśli chodzi o dyscyplinę, pancerz mają taki sam, prędkość chyba jest identyczna co do poprzedniej jednostki, różnica jest tak naprawdę obrony w zwarciu i dlatego damy ją po prostu troszkę wyżej. Jeśli chodzi o kolejną trzecią jednostką, to mamy tak naprawdę szermierzy. Damy ich też do klasy ogólnie złej. Są oni takim balansem jakby pomiędzy pół tego, pół tego. Mają po prostu więcej jakby obrony w zwarciu, ataku w zwarciu, znaczy obrony w zwarciu mają mniej kosztem właśnie ataku w zwarciu, czyli jest jakby taka powiedzmy bardziej wybalansowana ta jednostka. Nie jest ona może jakaś ultra najgorsza, ale do dobrej czy tam średniej wydaje mi się, że zdecydowanie jeszcze daleko jej. Tym bardziej, że tutaj dyscyplina jest też identyczna, pancerz jest identyczny, więc te trzy jednostki są bardzo do siebie takie identyczne, więc akurat zostanie na klasie złej. Czwartą jednostką w Imperium naszym rankingu są halabardnicy. Damy ich do klasy średniej z wielu powodów. Mają już więcej dyscypliny, są dużo lepszymi jednostkami właśnie na kawalerię, więc mega dobrze oni się sprawdzają. Do klasy złej wydaje mi się, że szkoda byłoby ich wrzucić i to by było trochę tak niehonorowo dla nich, więc zdecydowanie damy ich tutaj. Jest tak naprawdę właśnie różnica właśnie w obrony zwarciu, dyscypliny, więc faktycznie warto ich tutaj wrzucić. Tak mi się chociażby wydaje. Pamiętajcie, że to jest mój akurat ranking, nie wzorowałem się na innych rankingach, jakie gdzieś można znaleźć w internecie.
Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Znajdziesz tutaj 20 tur na poziomie legendarnym, rankingi, no i dużo innych nowych serii też powstanie w późniejszym czasie. Dzięki jeszcze raz i zapraszam do kontynuowania oglądania tego rankingu. Piątą jednostką to są biczownicy. Bardzo ciekawa jednostka moim zdaniem. Damy ją do klasy średniej, bo na złą wydaje mi się nie zasługuje, na dobrą może tutaj jeszcze troszkę by brakło. Dużo plusów na tą jednostkę tak naprawdę to jest to, że posiadają 100% dyscypliny. Są to takie jakby fanatycy, <laughs> po prostu będą gdzieś tam walczyć, posiadają również szał, siłę skruszonego, są bardzo dobrymi jednostkami, zadają duże obrażenia, są też, pamiętajmy, że niezłomni. Ich liczebność jest też dosyć spora, bo 120, więc bardzo dobrze sobie radzą jednak w zwarciu, więc na klasę średnią zdecydowanie zasługują. Kolejną szóstą jednostką to mamy Gwardię Elektorską. To jest bardzo taka ciekawa jakby jednostka, ciężko by ją wrzucić. Można by wydawać się, że to jest dobra bardzo jednostka, ale moim zdaniem to jest jednostka klasy średniej. No, ma duży pancerz, zdecydowanie większy niż te poprzednie tutaj jednostki, dyscyplina też jest większa. Siła broni, obrona w zwarciu, atak w zwarciu jest ok. Dałbym ich może jako tako nawet do tej dobrej klasy, no z tego względu, że jeśli chodzi o piechotę Imperium, nie są oni tak naprawdę aż tak najgorsi. Jeśli to by był gdzieś tam ogólny ranking, to zdecydowanie znajdziemy dużo lepszych jednostek w zwarciu piechoty, więc dajmy ją chociaż do tak jakby tej klasy dobrej, bo wydaje mi się, że ona zdecydowanie tutaj jakby zasługuje na te miejsce. Siódmą jednostką to mamy rycerzy Imperium. Jest to dosyć dobra jednostka. Wydaje mi się, że tutaj ciężko będzie ją wrzucić do klasy na przykład dobrej czy tam złej. Jeśli chodzi o kawalerię Imperium, nie jest ona jakaś ultra najgorsza, ale też nie jest jakaś ultra dobra. No mamy dużo pancerza, tak, dyscypliny też nie ma źle, prędkość też jest w miarę ok. Obrona zwarciu, siła broni już jest taka trochę średnia, premia do szarży 48 też nie daje za wiele do manewru, jeśli chodzi o gdzieś szarżowanie na jednostki. Tym bardziej, że jeśli chodzi o Imperium, posiadają też lepszą kawalerię, którą mamy na przykład na dole. Jest to też dosyć ciekawsza kawaleria, zdecydowanie niż rycerze Imperium, ale do klasy złej nie mogę ich wrzucić z tego względu, że te statystyki chociażby mają w miarę dobre. Życia nie ma może wybitnie jakoś dużo, bo 6500 niecałe. No to damy ich po prostu do klasy średniej, do złej wydaje mi się, że zdecydowanie może nie zasługują jeszcze na to. Kolejną jednostką tak naprawdę to mamy Gwardię Renkaldu. Wydaje mi się, że ta jednostka może spokojnie gdzieś tam iść w stronę na dobrą, a na najlepszą zdecydowanie jeszcze trochę daleko, tym bardziej, że no są też inne kawalerie, które wydaje mi się, że warto też rozpatrzyć. Jeśli chodzi o życie, no mamy zdecydowanie 5 stówek więcej niż rycerzy Imperium. Tak samo mamy więcej pancerza, więcej dyscypliny, więcej premii do szarży, bo aż chyba o 14, jak dobrze pamiętam. Tak samo atak zwarcia, obrona zwarciu, siła broni jest zdecydowanie lepsza niż tej jednostki poprzedniej, więc wydaje mi się, że na dobrą zasługuje, na najlepszą wydaje mi się, że tutaj jeszcze troszkę brakuje.
Więc akurat tą jednostkę zostawimy w klasie dobrej. Kolejną dziewiątą jednostką to mamy tak naprawdę rycerzy Gorejącego Słońca. Ja bym ich zdecydowanie dał do najlepszej jednostki. Teraz wam wytłumaczę też dlaczego. Pierwszy posiadają odporność na magię 25% dodatkowo, dosyć fajnie. Premii z szarży mają chyba najwięcej z całej kawalerii, jakby Imperium, bo aż 78, również można posiadać jakieś fajne bonusy dla nich. Atak w zwarciu też jest dosyć dobry, 70 dyscypliny też wydaje mi się wystarcza, więc po prostu tą jednostkę jako osobiście jak nimi grałem, uważam, że warto ich po prostu dać do tej najlepszej jakby chociażby jednostki ze względu na kawalerię, którą gdzieś tutaj u nich posiadamy. Jeśli chodzi o kolejną dziesiątą jednostkę, to mamy rycerzy półgryfa, jest to dalej kawaleria. Bardzo fajna kawaleria, bo mamy dużo na przykład premii szarży 60, siła broni 60, atak zwarciu 40, sporo pancerza, ja zdecydowanie dałbym ich do najlepszych. Z tego względu, że faktycznie to jest bardzo fajna, tankowata jakby jednostka, może życiem gdzieś tam dużo nie mamy jakby dużo tego życia na tej jednostce, ale jak nimi grałem, mega fajnie te jednostki rozwalały inne jednostki, więc wydaje mi się, że zdecydowanie do najlepszej kawalerii zdecydowanie też tutaj będą pasować. Są troszkę inni niż ta poprzednia jednostka, na przykład tych rycerzy Gorejącego Słońca, ale każda jednostka ma też inne zastosowanie. Jedna posiada więcej szarży, druga posiada więcej pancerza. No i po prostu też musimy zwrócić na te wszystkie walory jednak uwagę. Tak jak mówiłem, ja też zwracam na uwagę na to, jak mi się daną jednostką grało, jak bardzo mogłem jakby wykorzystać tą daną jednostkę, bo to są też bardzo ważne rzeczy. Nie zawsze patrzymy tylko na statystyki, a też patrzymy, jak faktycznie gdzieś się to sprawdza w praktyce. Też testowałem niektóre jednostki, tym bardziej akurat więcej artylerii testowałem, bo tam miałem trochę takie większe dylematy, ale tutaj akurat wydaje mi się, że większość osób się ze mną zgodzi, że to może być najlepsza jednostka. Też daj znać w komentarzach, co w ogóle myślisz o tym rankingu i zapraszam do kontynuowania oglądania tego rankingu. Kolejną jednostką to mamy rycerzy półgryfa z halabardami, czyli to są jednostki, które mają bardzo dużą skuteczność przeciw dużym wrogom, czyli po prostu potworom. Dam ich do najlepszej klasy, bo wydaje mi się, że do dobrej trochę szkoda było ich by wrzucać. Tym bardziej, że to jest specyficzna jednostka, która jest jakby takim halabardzistą po prostu na gryfie, no co jest bardzo ważne. I też mogą bardzo fajnie zajmować się na przykład potworami, mogą gdzieś tam szturmować do tych potworów, więc no do dobrej wydaje mi się, żebym je trochę okaleczył, jeśli bym ich faktycznie tam wrzucił. Więc wydaje mi się, że zdecydowanie zostawimy ich po prostu tutaj. Wydaje mi się, że to jest naprawdę dobry wybór. Moi drodzy, teraz zaczynamy od jednostki 12. Jest to moździerz, artyleria. Tutaj jest dosyć, dosyć ciekawie, jeśli chodzi z artylerii, bo posiadają oni dosyć sporo jej. Jeśli chodzi o moździerz, ja akurat trochę mam wahania do tej jednostki. Ogólnie dałbym jej raczej do klasy dobrej czy średniej, no może średniej. Bo powiem tak, ta jednostka jest dosyć dobra, jeśli zbierzemy dużo jednostek piechoty w jednym miejscu i będziemy gdzieś tam ostrzeliwać. Na samych łuczników też dosyć fajnie się nawet sprawdza ta jednostka.
No do złej trochę szkoda byłoby ich wrzucić z tego względu, że ta jednostka dosyć dobrze obija. Tą celnością różnie bywa, ale to musimy patrzeć na tor lotu, jakby tor strzału, jakby artylerii, no bo na to trzeba faktycznie zwracać uwagę, bo same statystyki to jedno, jeśli chodzi o wykorzystanie jednostek w różnych terenach, to drugie. Bo jeśli byśmy byli gdzieś na wzgórzu, te jednostki spokojnie mogą sobie strzelać, tak samo na przykład jak fajerwerki, ale na przykład organki, kanonada to już jest znowu troszkę inne zastosowanie tej jakby jednostki, więc musimy sprawdzać też, czy ona się nadaje po prostu w każdy różny kierunek jakby walki, każdy sposób, może nie kierunek walki. Więc wydaje mi się, że zostawimy ją na klasie średniej, jest to wydaje mi się ok. Wydaje mi się, że jest ok. <laughs> Kolejną 13. jednostką to mamy wielkie działa. To są na zasadzie właśnie działa, które strzelają na wprost. Jeśli będziemy mieć jednostki przed nami, no to też możemy sobie automatycznie uszkodzić tą jednostkę. Ja dałbym ich do klasy średniej, bo one nie są najgorsze tak naprawdę te jednostki. Niektórzy może by uważali, że faktycznie warto byłoby ją dać do klasy dobrej ze względu chociażby na zasięg, siłę pocisków. Faktycznie można obijać nimi bardzo duże potwory, po prostu duże jednostki. Ale ja osobiście nimi gdzieś średnio mi się gdzieś podobało granie. Były przydatne faktycznie, ale to w większości jeśli faktycznie wróg się ustawił w linii, bo jeśli wróg się ustawi w linii, to jest mega fajne działo. Warto, trzeba dużo kombinować, żeby ustawić te jednostki w linii. Na bardzo wysokim poziomie trudności komputer też czasem przemyśli niektóre ruchy bardziej i tworzy nam to trochę jakby problem. Jeśli nie będą w linii jednostki, to tak naprawdę mamy spory problem, więc zdecydowanie dam ich do klasy średniej. Jeśli byłoby trochę lepsza ta jednostka, dałbym ją zdecydowanie do klasy dobrej. Wiele osób się na pewno z tym nie zgodzi, ale jestem tego świadom, więc zostajemy przy klasie średniej na jednostce Wielkie Działa. Kolejnym, moi drodzy, jednostką to tak naprawdę są piekielniki, broń polowa. Powiem tak, przetestowałem tą jednostkę w różnych wariantach. Jeśli chodzi o piechotę, bardzo dobrze się sprawdzają. Jeśli chodzi o zabijanie potworów, to już w ogóle mega fajna jednostka. Posiadają pociski przebijające pancerz, więc są mega fajnymi jednostkami. Bardzo duża siła pocisków, zasięg jest dosyć mniejszy, ale 290 zasięgu to też nie jest najgorsze. Wiadomo, że też trzeba zwracać gdzieś na czas przeładowania, ale te jednostki trzeba jako tako też starać się bronić. Dałbym ich ogólnie do klasy dobrej, z tego względu, że jeśli chodzi o jednostkę taką przeciwpiechotną na potwory, no bardzo dobrze się sprawdza. Ona jest tak naprawdę taką mieszanką, że i na potwory się sprawdza, i na tak naprawdę piechotę się sprawdza. To jest bardzo ważne. Na przykład fajerwerki, które będą kolejne, one na przykład nie będą się sprawdzać na potwory, no bo mają bardzo duży rozstrzał, mają też małą jakby skuteczność, a czy może małą celność do właśnie trafienia tych celów. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo fajna jakby jednostka.
Dużo osób ich nie używa, z tego co gdzieś tam zauważyłem, to mnie naprawdę dziwi, bo to są naprawdę fajne jednostki, to też wszystko zależy od stylu gry, jakim sobie gdzieś tam gramy, ale ja bym zdecydowanie do dobrej ich spokojnie mógł wrzucić. Kolejną 15. jednostką, moi drodzy, to wyrzutnia piekielnych fajerwerków. Bardzo fajna jednostka, ja dałbym ją osobiście do dobrej jednostki, nie dałbym jej do najlepszej z prostego względu. Tutaj jest bardzo niska celność, różnie z tą celnością faktycznie bywa. Też musimy zwracać uwagę na to, że te jednostki mają coś takiego, że muszą być przeważnie na górakach, nie mogą być za nisko na poziomie, bo będą gdzieś tam obijać i tracić te strzały. Więc zdecydowanie wydaje mi się, że spokojnie można dać do dobrej, do najlepszej. Wydaje mi się, że tutaj brakuje mimo wszystko. Ale to już jest kwestia jakby wykonania tej jednostki, może bardziej pod takim kątem. Więc zostawiamy ją akurat na klasie dobrej, zasługuje na to, do najlepszej no niestety wydaje mi się, że osobiście nie. Testowałem, no nie, no nie, po prostu no nie. <laughs> Jeśli chodzi o kolejną jednostkę, to jest świetlista Arka Hyż. Bardzo fajna jednostka, ja bym ich dał do najlepszej z prostego względu. To jest super jednostka do uśmiercania bohaterów, nie wiem, bohaterów, potworów, no takich jednostek, które przeważnie dosyć twardo się trzymają. Ja osobiście uwielbiam tą jednostkę, ona też jest w regimencie tym fioletowym, dodatkowym, więc ja osobiście daję ją po prostu do najlepszego tieru. Tu nie chodzi o kwestię tylko siły pocisków, ale po prostu jej celność też jest dosyć dobra. Czas przeładowania jest dosyć spory jak na tą jednostkę, tylko musimy zwrócić też uwagę na to, że faktycznie 320 zasięgu jest spoko, 2000 uderzenia też jest spoko, tym bardziej, że możemy sobie nałożyć jakieś bonusy do tego i jeszcze więcej tego zyskamy. Ja zdecydowanie uwielbiam tą jednostkę, mega dobrze mi się nią grało, więc do najlepszej wydaje mi się, że na pewno zasługuje po prostu na te miejsce. Kolejną bardzo ciekawą jednostką to jest czołg. <laughs> No czołg zdecydowanie musi trafić do najlepszej jednostki z wielu względów. Jest to jednostka, która dosyć dobrze strzela, zabija bohaterów, ma dosyć spory zasięg, dużo wytrzymałości, dużo pancerza, 100 dyscypliny, posiada niezłomność, więc to są jednostki, które się nie wycofają z walki, automatycznie non-stop walczą. Więc jedynie co mógłby mieć więcej siły broni w zwarciu, ale to jest czołg, więc on ma strzelać, a nie walczyć wręcz. <laughs> Więc jeśli chodzi o czołgu, tutaj nie ma co dużo mówić, same statystyki mówią samo za siebie, no statystyki no nie kłamią. <laughs> Zdecydowanie dajmy ich po prostu do najlepszej. Moi drodzy, 18. jednostką to mamy tak naprawdę łuczników. Zaczynamy jakby pierwszą serię strzelców, takich już zwykłych, nie artylerii, tylko po prostu strzelców, choć artyleria jeszcze na koniec troszkę zostało. Jeśli chodzi o łuczników, no powiem tak, zasięg, siła pocisków naprawdę nie jest najgorsza z tą jednostki, zdecydowanie czasem gdzieś gorsze w innych frakcjach, ale no jeśli chodzi o tą jednostkę, wydaje mi się, że zdecydowanie zła.
Dlaczego? Może z tego względu, że słabe przebicie pancerza, więc jeśli będzie jednostka z pancerzem, to ta jednostka tak naprawdę nic nie zrobi. No, to jest jakby nie patrzeć z pierwszego takiego jakby zwanego tieru jednostek, więc to jest taka jedna z takich najgorszych. Do najgorszych wydaje mi się, że szkoda by ich było wrzucić, bo jeśli chodzi o zastosowanie, żeby łucznik na łucznika, to zawsze coś tam porobią. Więc po prostu moim zdaniem damy ich po prostu do klasy złej. Kolejną jednostką, moi drodzy, to jest Ochotnicza Milicja. Jest to 19. jednostka Imperium, którą mamy w takiej jakby kolejności. Jeśli chodzi o tą jednostkę, ja osobiście dam ją dla klasy złej. No może na najgorszą faktycznie gdzieś tam nie zasługuje. Statystyki ma bardzo podobne jak na przykład posiadają Wybrzeże Wampirów, właśnie tych takich strzelców, czy tam Saratosa. Nie jest to jakaś wybitnie mocna jednostka, nie ma właśnie, ma słabe przebicie pancerza, więc tak jak w poprzednim myśliwy, znaczy łucznik jest dosyć taką średnią jednostką. Plus taki, że to jest hybryda, więc mógłbym starać się wrzucić do klasy średniej, ale wydaje mi się, że tam nie zasługuje. Mamy tam akurat w klasie średniej dosyć dobre jednostki, które faktycznie czymś się wyróżniają, więc akurat tego tam nie dam. 20. jednostką to mamy tak naprawdę kuszników. Jest to mega fajna jednostka. Ja osobiście uwielbiam gdzieś tam sobie troszkę nimi pogrywać na takim jakby wstępie grania Imperium. Bardzo dobrze się sprawdzają na właśnie ogry, na potwory. No, są to bardzo fajne jednostki, nawet szybkostrzelność nie jest taka nawet najgorsza. Ja ogólnie dam ich do klasy średniej. Jeśli chodzi o strzelców, no pierwsi tutaj trafili. <laughs> Nie no, jest dosyć dobra ta jednostka, wydaje mi się. 160 zasięgu, więc też naprawdę nie jest najgorzej. Wydaje mi się, że zasługuje na te miejsce klasy średniej do złej. Wydaje mi się, że szkoda było ich by wrzucić, bo oni mają nawet chyba jakieś przebicie pancerza, jak dobrze pamiętam. Więc dosyć fajnie zawsze strzelały na przykład w potwory, tak samo jak walczyłem ze skawenami, też szybko gdzieś tam ich zbijali, więc wydaje mi się, że damy ich po prostu do klasy średniej i tyle. Kolejną jednostką, moi drodzy, 21 to są muszkieterzy. Tutaj mam trochę zagwozdkę, bo dałbym ich do klasy dobrej, bo jeśli chodzi o przebicie pancerza, mają dosyć dobre, jedno z najlepszych tak naprawdę tutaj z jednostek strzelających, ale z drugiej strony trzeba ich ustawiać, bo nie mogą stać po prostu, nie mogą strzelać przez naszych, więc tutaj jest na przykład utrudnienie, ale wrzucę ich po prostu do klasy dobrej. Nie są to te jednostki tak naprawdę mega jakieś straszne, słabe, tylko kwestia, że musimy więcej faktycznie tymi jednostkami się ruszać, ale wydaje mi się, że zdecydowanie jako strzelcy tutaj zasługują do klasy dobrej, do średniej może trochę bym ich skrzywdził, to niektórym pewnie by się też, niektórzy by się pewnie ze mną zgodzili, więc zostawimy ich w klasie dobrej, nie będzie to tak naprawdę krzywdzące i tak naprawdę nie będzie też to przesadzone, wydaje mi się. Kolejną 22 jednostką to są myśliwi. Jeśli chodzi o te jednostki, spoko, dam ich do klasy dobrej z wielu powodów. Strzał w ruchu, skradanie, straż przednia, skuteczność przeciw dużym wrogom. Jeśli chodzi o też strzelanie, dosyć dobre jednostki, 160 zasięgu, bardzo fajne, przyjemne jednostki, którymi warto sobie gdzieś tam nawet pograć. Pytanie, czy nie przesadziłem, że dałem ich do klasy dobrej. Tu jest trochę takie mieszane uczucia, choć wydaje mi się, że oni są zdecydowanie lepsi niż tacy na przykład kusznicy.
Zostawię ich po prostu w klasie dobrej, dobrze mi się nimi grało, dużo z nich korzystałem i te jednostki są dosyć fajne. Duży plus na pewno za ten strzał w ruchu. Jest dosyć ciekawym jakby rozwiązaniem do jednostek strzelających, są wtedy bardziej mobilne. Dodatkowo mają jakby leśnika, czyli w lesie nawet dosyć dobrze się czują, nie mają żadnych strat, więc wydaje mi się, że zdecydowanie damy ich po prostu do klasy dobrej. Moi drodzy, przechodzimy do 23 jednostki i to są, jak zauważycie, jednostki takie konne, bym powiedział, po prostu jazda. Tutaj akurat jest jazda strzelająca, co jest dosyć ciekawe. Jeśli chodzi o pierwszą jednostkę właśnie z tego, to mamy ich właśnie rajtarzy. Jeśli chodzi o tą jednostkę, ja ogólnie dałbym ich raczej do klasy średniej, można nimi dużo tak naprawdę pograć. Jeśli chodzi jedyny minus, który one posiadają, no to jest słabe przebicie pancerza i wydaje mi się, że to jest trochę słabe. <laughs> Ale jeśli chodzi o jednostki, które mają mało pancerza, no to idealnie się nadają, żeby sobie na przykład Sylwanię zombiaków wystrzelać, to jednostka jak znalazł. Też jest strzał w ruchu, więc dodatkowo warto by ich było dać właśnie do klasy średniej. Jeśli by posiadali może przebicie pancerza i troszkę lepsze statystyki, może by nawet zasługiwali jakby na miejsce w klasie dobrej. No ale niestety, że tego nie posiadają, no to musimy jednak patrzeć trochę tak realnie. Zostawimy w klasie średniej, nie będą płakać o to, a wydaje mi się, że to będzie na nich specjalnie zasługiwać. <laughs> Kolejną jednostką to mamy Kirasjerzy. Bardzo fajna jednostka, dam ją do klasy dobrej z wielu powodów. Zasięg 130 to nie jest źle, siła pocisków 30, ale to też jest straż przednia, więc możemy dosyć fajnie manewrować, od razu atakować jednostki, jeśli nawet by czekali gdzieś tam na posiłki. Mają też strzał w ruchu, co jest bardzo ważne przy tych jednostkach, więc wydaje mi się, że do klasy dobrej zdecydowanie gdzieś tam zasługują, do klasy niższej bym ich po prostu nie dał, bo byłoby mi po prostu przykro, bo są lepsi niż rajtarzy, a po prostu mają też pociski przebijające, więc zdecydowanie są jakby trochę taki jakby tier wyżej, więc szkoda było ich po prostu tam wrzucić. Kolejną jednostką to mamy Kirasjerzy z wyrzutniami granatów. Bardzo fajna jednostka, nie może atakować celów latających, no to ok, no bo granatami aż tak rzucać nie będą. Jednostka przeciwpiechotna, dosyć fajna jednostka, duża siła pocisków, prędkość też 84, więc dosyć fajnie, strzał w ruchu, więc wydaje mi się, że damy ich po prostu do kolegi obok. <laughs> Będzie mi się wydawać, że to jest dosyć dobre. Jednostki w ruchu zawsze zyskują u mnie jakby w oczach, z tego względu, że są bardziej mobilne. Jeśli oczywiście też mamy czas na tą mobilność, bo różne walki można toczyć walki z dwoma, trzema armiami na dwie, trzy armie i automatycznie będzie trochę mniej czasu na te jednostki, ale warto i tak je tak naprawdę trzymać.
Więc zostawiamy ją w klasie dobrej. Moi drodzy, zostały nam tak naprawdę dwie jednostki, są to wozy. Akurat ten pierwszy to jest wóz bojowy, który posiada 300 siły pocisków, 130 tak naprawdę zasięgu, strzał w ruchu, dosyć fajna jednostka, zdecydowanie dałbym ją do dobrej, bo można tymi jednostkami bardzo dużo ogarnąć. Posiada też 90 pancerza, 65 dyscypliny, prędkość też nie jest najgorsza, bo jest aż 66, amunicji jest 35, no dobra jednostka. Tak naprawdę jeśli chodzi właśnie na piechotę, no dosyć dobrze sobie radzi. Jest to po prostu jednostka mobilna, strzelająca, więc no zdecydowanie do dobrej klasy wydaje mi się, że zasługuje. Do najlepszej zdecydowanie nie, no bo tutaj po prostu brakuje może trochę zasięgu, może bardziej jakichś mocniejszych, przebijających mimo wszystko pocisków, więc zostawimy ją akurat w tej klasie dobrej. Moi drodzy, została nam tak naprawdę ostatnia jednostka, są to wozy bojowe z moździerzami. Bardzo fajna jednostka, lepsze zdecydowanie niż moździerze, ale musiałbym ich tak naprawdę umieścić właśnie tutaj, z tego względu, że jeśli chodzi o zwykłe moździerze, one są bardzo podobne do siebie, tylko że te są mobilne. Z moździerzami czasem bywa tak, że możemy gdzieś tam jakąś kawalerię nam się wbije po prostu w artylerię i jesteśmy lekko mówiąc w tyłku. Po drugie, jeśli chodzi o wozy właśnie bojowe, czy tam wozy bojowe z moździerzami, ważną rzeczą jest też, że możemy na przykład jechać, ostrzelać te jednostki, czyli gdzie nasza armia może być całkowicie z drugiej strony mapy, gdzieś tam po prostu czekać, robić jakieś tam zasadzki, nie zasadzki, a te jednostki po prostu wozy bojowe będą jeździły, nie wiem, bombardowały, będą ostrzeliwały te jednostki, więc to jest dosyć fajne rozwiązanie, warto też wykorzystywać takie rozwiązanie podczas walki, gdzie walka jest na przykład dosyć taka nierówna, a trzeba sobie gdzieś jakoś wyrównać te straty, więc moim zdaniem zdecydowanie tutaj zasługują. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw lajka, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj kanał, zobaczysz tutaj wiele innych rankingów, wiele innych też serii z Total War'a i nie tylko. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego. Hej!